Wracam właśnie z pracy i zobaczcie, co się dzieje. Na dworze jest minus 2,5, sypie no taki śnieg z deszczem, ale chyba bardziej śnieg. Ale zobaczcie, jak pięknie są ośnieżone drzewa, także to wszystko wygląda tak pięknie i tak magicznie, że słuchajcie, w taką aurę to można wracać z przyjemnością. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie już w 11 dniu Vlogmasu. Ja witam się z Wami w zasadzie już w samo południe. Tak jak mówiłam, rano byłam na rzęskach, także rzęski już gotowe na święta. I w zasadzie wróciłam, powiem Wam. Poszliśmy z Adą na dwór i w zasadzie jakoś tak zleciało. Dawid teraz usypia Adrynka, a ja planuję, słuchajcie, przyozdobić troszkę tutaj, bo no te kartony już tak leżą, nie fajnie, wiecie, już bym chciała ten świąteczny klimat poczuć, a ten śnieg, słuchajcie, no nastraja jeszcze dodatkowo taki fajny klimacik. Także ja, słuchajcie, idę zobaczyć, co w tych ozdobach mam, bo w zasadzie co roku coś nowego dokupujemy i potem ja zapominam, co my mamy, także idziemy razem pooglądać i zobaczyć, co tam mam. Udało mi się, zobaczcie, wszystko sobie tutaj wyłożyłam, rozłożyłam, żebym wiedziała co, jak. Mam nadzieję, że tak będzie mi łatwiej to ułożyć. Dobra, słuchajcie, no i zaczynamy. Tutaj już mam jakieś reklamówki. Tutaj, słuchajcie, no to standardowo idzie do wazonu. To pamiętam, że kupiłam w Pepco już, ho, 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 z 3 albo 4 lata temu. To natomiast wiem, że też gdzieś dokupywałam, ale nie wiem. Zobaczę, jak to w wazoniku się będzie prezentować, czy coś dokupić, czy nie, bo jeszcze ten czas na ewentualnie dokupienie czegokolwiek jest. Tu mamy takiego bałwana. On jest, słuchajcie, na prąd, także może gdzieś uda mi się go usadowić, ale to zobaczymy już, a jak nie, to zajmie się tym Dawid. I tutaj mamy takiego pierniczka, ale on chyba, słuchajcie, wyląduje na choince, jest przepiękny. I powiem Wam, że bombek na razie nie wyciągałam, bombki są schowane, no bo do ubierania choinki to jeszcze myślę, że no na pewno nie w najbliższych 2-3 dniach tego nie zrobimy, bo pracujemy, także to na pewno odpada. Tu mamy taką piękną choineczkę.
Domek, ciastek. Właśnie ciastek, słuchajcie, też jest taki do powieszenia, także chyba też go odłożę na choinkę, żeby był. Takie domki, zobaczcie. To zawsze miałam, nie, w tamtym roku, słuchajcie, w ogóle na drzwiach mieliśmy takiego bałwana, nie wiem, czy kojarzycie, ale kupiliśmy go w Biedronce i naklejaliśmy. Wszystko byłoby fajnie, słuchajcie, natomiast to potem odkleić z tych drzwi, to była jedna wielka porażka. Ten klej został, te takie przylepce białe, także to było porażka. Dobrze, mamy nowe drzwi, ale no więcej nie zdecydujemy się na takiego bałwana z takimi zaczepami. Tutaj, słuchajcie, mam taki łańcuch i tutaj też tu w ogóle jakąś taką bombeczkę na takim sznureczku. Nie wiem, co ja w tamtym roku z nią robiłam, nie pamiętam. Tutaj mam takie autka dwa jeżdżące, Mikołaje. Niektóre rzeczy, słuchajcie, są z kalendarzy adwentowych od Kingi z poprzednich lat, bo też tam gdzieś jakieś ozdoby świąteczne się pokazywały. To słuchajcie, to w ogóle o tak ma być. Taki piękny świąteczny stroik. Tutaj jakieś choineczki. To chyba w ogóle jest z Homendiu chyba cały ten zestaw, tak mi się wydaje. Tutaj mamy jakiś napis, znowu choineczki, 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 Mikołaje. Tutaj mamy takiego bałwana, go w tamtym roku w Dealzie kupiliśmy. Natomiast coś muszę mu tutaj z głową <laughs> zrobić, bo coś nam się chłopina do tyłu odgina. Dobra, i zobaczmy, co my jeszcze tutaj mamy. Skarpety mamy dwie, słuchajcie, także przydałoby się dokupić trzecią skarpetę. Byłoby fajnie, no ale przydałoby się w takim samym motywie, także może uda mi się poszperać i znajdę gdzieś taką. Tu jakaś świeczuszka jeszcze chyba w takim świątecznym klimacie, choineczki i do tego taki mamy takiego renifera złotego. To gdzieś może uda mi się postawić na ziemię, o ile Adrianka zaraz tego nie sprzątnie. Tutaj też taka, słuchajcie, zawieszka na drzwi. Tutaj takie dwie lampeczki kolorowe, także to gdzieś też usadowię. Także no troszkę się, powiem Wam, tego nazbierało. Tutaj szopka, tutaj też jakiś jeszcze domek. I zobaczcie tutaj taką ciuchcię. To chyba w tamtym roku w ogóle Kinga mi właśnie dała w kalendarzu adwentowym i wiem, że Adrianka w tamtym roku bardzo bawiła się tą ciuchcią. Także pewnie w tym roku też będzie <laughs> zainteresowana. Także jak wstanie, to będzie miała pole do popisu i będzie mogła się pobawić. Także ja, słuchajcie, nie przedłużam i zabieram się za to dekorowanie, żeby zdążyć, zanim Adrianka wstanie.
Zobaczcie, zostało mi trochę jeszcze ozdób i chyba nigdzie ich nie dam, bo nie mam, powiem Wam, jakoś wizji, żeby je gdzieś umieścić. Na razie je, słuchajcie, schowam gdzieś tutaj w pobliżu, a jak znajdę gdzieś dla nich miejsce, to po prostu je dam, a na razie niech zostanie to, co jest. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wyszło, ale tak jak mówię, pewnie jeszcze coś pozmieniam. Także słuchajcie, zobaczcie tutaj pod telewizorem. Tak to się prezentuje. No i powiem Wam, że ten bukiet, tak troszkę ciszej mówię, bo Adrianka jednak tutaj w pokoju śpi. Wyszedł nawet ok, więc chyba nawet nie będę nic dokupywać. U góry nad telewizorem. No i tutaj powiesiłam te dwie skarpety, także też nawet wyglądają fajnie. Ale chyba, słuchajcie, na drugi rok tak myślę, że muszę chyba jakieś nowe ozdoby pokupywać, bo jednak już co po niektóre <laughs> muszę powymienić, bo już naprawdę mają bardzo, bardzo długo. No i słuchajcie, tutaj mam tą gwiazdę betlejemską. No i tutaj miałam doniczkę. I myślałam, że mi się uda do tej doniczki dać tą gwiazdę betlejemską. No ale niestety jest za duża, więc bardzo ubolewam, bo ta doniczka jest piękna z Mikołajem. Myślałam, że fajnie się będzie prezentować. No ale niestety nic z tego, także na razie stoi w tym. Może jeszcze coś uda mi się dokupić. Planujemy jechać w piątek na zakupy, więc jak nie zapomnę, to coś kupię tutaj. Zobaczcie, na komodzie tak bardzo minimalistycznie, ale ja lubię, jak jest tak mało i tak właśnie mam wrażenie, że z wiekiem im mniej, tym lepiej. Kiedyś lubiłam większy przepych, teraz im mniej tych ozdób, tym chyba bardziej mi się podoba. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w pokoju Adrianki. I u Adrianki, słuchajcie, w pokoju wygląda to tak. Tu na pewno na tą komodę coś jeszcze dam. No bo na razie jest kalendarz adwentowy, więc no na razie nic tutaj nie upycham. Na razie tylko Mikołaj, napis i ciuchcia.
A na jej półeczkach tutaj uważam, że wyszło to bardzo uroczo, bardzo fajnie na tej półeczce wygląda. Domki, choinka także pięknie. I tutaj zobaczycie bałwan. Myślę, że tym się będzie bawiła, jak wstanie. Także ja, słuchajcie, już uciekam z jej pokoju, żeby jej nie obudzić. I tutaj jeszcze taki bałwan sobie stoi pod choineczką. Dzisiaj masz dużo okienko. Wow! <laughs> Co tak tą paczkę przytulasz?
O.
O, co to jest? Kaczka? A skąd wiesz, że to kaczka? O, chyba jakiś kapelusz spadł. Zobacz, kochanie, daj na chwilkę mamusi. Mamusia ci tylko pokaże. Zobacz. To jest taka kaczuszka do wanny. Dzisiaj jak pójdziesz się kąpać, tu się leje wodę. I tutaj się tak obraca. Tu ma takie przylepce. Także to dzisiaj do kąpieli będzie. Cieszysz się? Okej. I teraz mamy kalendarz. Dzisiaj dziesiąta... Nie, dzisiaj jedenastka. Czekaj, kotuś, dziesiątka była wczoraj. O, tutaj jest jedenastka.
Nie.
Pomożesz mamie? To idzie ciężko troszkę. Tu, kotuś, zobacz. O, wyciągniesz? Okej. Miałyśmy problem, żeby wyciągnąć dzisiejsze okienko, ale udało się i w dzisiejszym okienku, słuchajcie, jest taka woda micelarna, 3 w 1, także no jestem ciekawa tego produktu. I kalendarz od Kingi, tutaj mój pomocnik już działa prężnie i otwiera. O, mama wie, co to jest. Bardzo przydatna rzecz, słuchajcie. Uuu, jakiej fajnej kosmetyczce jeszcze. Zobacz, to są, misiu, takie przyborniki, jak jedziemy gdzieś na wakacje albo na weekend, wiesz? To tutaj mama mydełko daje, szambo, żeby całego opakowania nie brać. Fajne? Tak? A zobacz, jaka piękna jest ta kosmetyczka, taka w brokacie. Wow. Podoba Ci się? Okej. Słuchajcie, i chyba tym akcentem powoli się będę z Wami żegnać. Myślę, że już dzisiaj nic ciekawego się u nas nie będzie działo. W zasadzie to chyba tylko pobawimy się z Adrianką i do spania. Ja jutro idę do pracy, więc też nic ciekawego się nie będzie działo. Jutro nie będzie vlogmasa. Także widzimy się dopiero w piątek. Do zobaczenia.